Siema elo widzowie, dzisiaj pokażę wam pięć kroków, które przyspieszą e, waszego Robloxa. Ale jeszcze przed tym odcinkiem chciałem podziękować Remikowi za dwa złote oraz Kolopowi też za dwa złote. Dziękuję wam bardzo. Ja to stworzyłem swojego Discorda, więc, więc chciałbym was na niego serdecznie zaprosić. Macie, słuchajcie, link w opisie do tego Discorda, możecie sobie dołączyć i zrobiłem taki tutaj konkursik. Możecie tutaj wygrać pięćdziesiąt robuxów, wystarczy, że wbijecie tutaj na tego Discorda, na kanał Giveaway i zareagujecie taką emotką na tą wiadomość. Wtedy macie szansę wygrać pięćdziesiąt robuxów, wygrywają dwie osoby, a my jedziemy z odcinkiem. Pierwszym krokiem jest zmienienie, jest zmienienie planu baterii. Musicie wejść w panel sterowania i tutaj y, pisać tutaj ba, bateria, opcję zasilania i tutaj zmieniamy y, plan, y, y, plan baterii z zrównoważony na wysoka wydajność. Możemy tutaj jeszcze zmienić ustawienia pełne, na przykład kiedy ma, kiedy ma się wygaszać ekran lub coś w tym stylu. Drugim krokiem jest wejście na pulpicie w panel sterowania Nvidia. Aby to zrobić, musicie na pulpicie kliknąć prawym przyciskiem myszy yy, na po prostu na pulpicie i wejść w panel sterowania Nvidia. Jeśli tego nie macie, no to po prostu tego kroku nie robicie. Jeśli tutaj nie ma tego panelu sterowania Nvidia, no to tego nie robicie, ale jeśli to macie, to klikamy sobie ten panel sterowania. Następnie przechodzimy do reguły ustawienia obrazu, korzystając z, z podglądu i tutaj przestawiamy sobie z yy, tutaj przestawiamy to sobie z jakości na wydajność. Jeśli po prostu mieliście jakość, to zmieniamy to na wydajność. Yy, klikamy zastosuj, a następnie przechodzimy do zarządzania ustawieniami trzy D i tutaj ustawienia programu. Następnie klikamy tutaj dodaj i wybieramy tutaj Robloxa. Musimy go tutaj znaleźć. Klikamy na tego Robloxa, dodaj wybrany program i no to wszystko. Teraz klikamy zastosuj. Krok trzeci polega na tym, że jak jesteście, słuchajcie, w grze w Robloxie, to wchodzicie sobie tutaj w menu, w settings i tutaj z automatic zmieniacie sobie na manual i jak, jak tutaj macie na przykład to na maksa, to zmieniacie to sobie tutaj na najmniejszą opcję. Wtedy po prostu ten Roblox będzie odrobinkę brzydszy, ale to będziecie mieli więcej F P S-ów. Następnym krokiem jest y, usunięcie takich niepotrzebnych plików z komputera. Klikamy sobie y, klawisz Windowsa plus R w jednym momencie. Teraz tutaj nam takie okienko wyskakuje. Musimy tutaj wpisać y, temp, y, znaczy procent temp procent, tak jak ja, i klikamy sobie tutaj OK. I stąd te wszystkie pliki po prostu usuwamy. Zaznaczamy sobie te wszystkie pliki i je po prostu usuwamy. To są takie niepotrzebne stare pliki, które po prostu są tutaj nieprzydatne na naszym komputerze, niepotrzebne, możecie sobie usunąć. Jeśli wam takie coś wyskoczy, jak mi, to klikacie tutaj wykonanie tych wszystkich elementów bieżących i tutaj klikacie sobie pomiń. Ok. Jeszcze, jeszcze raz teraz klikamy. Znowu to. I tutaj teraz wpisujemy po prostu ten.
I tutaj znowu są takie pliki, które też są niepotrzebne, też je sobie tutaj zaznaczamy wszystkie i usuwamy. No. I teraz opróżniamy sobie kosz. Po prostu tak. Ostatnim już krokiem jest y, zmienianie takiego ustawienia, które, y, dzięki któremu y, komputer, komputer będzie głównie skupiał się na Robloxie, czyli y, głównie tą wydajność będzie przekierowywał właśnie na tego Robloxa. Jak to zrobić? Musicie sobie odpalić tego Robloxa tutaj w tle, tak jak ja. Teraz sobie tutaj przechodzimy na pulpicik i klikamy prawym, a tutaj na dole na tym pasku. I uruchom menadżera zadań. Tutaj przechodzimy sobie do procesów i szukamy tutaj Robloxa. Polecam kliknąć R na klawiaturze, to wam się od razu znajdzie tutaj Roblox Player. Klikacie prawym na tym Roblox Playerze i tutaj to co ja i, i powyżej normalnego sobie ustawiamy. Wtedy po prostu będzie komputer się głównie skupiał na Roblox. I to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie. Siema!